Konie to piękne zwierzęta. Zostały stworzone tylko dlatego, że długo nas o to męczyliście i mamy już dość. No i oczywiście dlatego, że was słuchamy. Dlatego przedstawiamy wam The Sims 4 Rancho dodatek. Tak, dodatek. Za jedyne 189,90. Ale co to za kwota dla was w porównaniu z tym, co już wydaliście? Doświadczysz tu prawdziwego życia na ranczu. Społeczność odgrywa tu dużą rolę. Tak jak tu, tu i tutaj też. Więc nie martw się, nic cię tutaj nie zaskoczy. Sage, mój koń, jest super przyjacielski, dlatego lubi mnie zrzucać z kilku metrów na ziemię. To takie zabawne. Dzięki temu nasze relacje są coraz bardziej przyjacielskie. Konie to nie jedyne zwierzęta. Musieliśmy coś dorzucić, żeby podnieść cenę dodatku. Spójrzcie tylko, jakie to są urocze małe kozy i owieczki. I nie łudźcie się, one już nigdy nie dorosną. No bo po co miałyby to robić? Pewnie pomyślisz, że bardziej by pasowały do innego, wiejskiego dodatku, ale się mylisz. Tylko tutaj możesz zatańczyć na parkiecie. No okej, w tamtym dodatku też, ale tam to było dawno, więc może nie wszyscy będą pamiętać. Jeśli zechcesz, to możesz tutaj zmarnować mnóstwo czasu. Siedząc, siedząc albo siedząc. To jest takie cool, no nie? Żeby ci to ułatwić, to dodaliśmy możliwość zatrudnienia pracownika, który zadba o twoje plony. Przecież twój ogrodnik, którego masz za darmo w grze, nie robi tego samego. Musisz nam uwierzyć na słowo. Przeżyjesz te niesamowite rzeczy, upijając się bez końca nowym nektarem. A to wszystko w otoczeniu Strangeville. Tylko zmieniliśmy nazwę i dodaliśmy trochę zieleni, żebyście nie poznali tak od razu. To wszystko czeka na ciebie. Oczywiście tylko wtedy, gdy kupisz nowy dodatek. A jeśli zdecydujesz się go kupić, zanim ktokolwiek powie ci, że nie jest to warte, to dostaniesz od nas zupełnie za darmo bujany fotel, który wygląda tak samo jak ten z innych akcesoriów. Zacznij swoją nową historię z tym 67. pakietem do The Sims 4 już dziś.